Co się dzieje, szanowni państwo, w Polsce na rynku nieruchomości? Czy rynek mieszkaniowy już się uzdrowił? Czy zaraz Polacy będą mieli tańsze kredyty? Czy będziemy mieli coraz tańsze kredyty, tak jak się to dzieje w Europie? Jak wiemy, w danym momencie mamy oprocentowanie 5,75. Jest to dosyć dużo. Jednak no, mamy sytuację, w której Brytyjczycy obniżyli swoje oprocentowanie na 5%, a Czesi obniżyli na 4,5%. Gdy nas omamia się kredytami na 0%, czyli dalszym niszczeniem polskiego złotego, dalszym rozdawaniem pieniędzy zagranicznym bankom i zagranicznym korporacjom. Szanowni Państwo, zamiast dbać o polskie finanse tak, żeby każdy, kto po prostu chce zaciągnąć kredyt, mógł zaciągnąć normalny kredyt, rynkowy kredyt, który nie potrzebuje dopłat z naszych podatków, które powinny pójść na szpitale, na lekarzy, na pielęgniarki, na dobre drogi i na tanią elektryczność, to mamy sytuację, w której no jednak pełną parą idą przygotowania do zniszczenia tego rynku nieruchomości jeszcze bardziej. W sytuacji, w której no jednak mamy sytuację w Czechach, że tam obniżono oprocentowanie do 4,5%, więc coraz więcej ludzi cieszy się z coraz niższych rat, prawda? I Polacy też powinni właśnie chcieć takiej sytuacji, w której ta inflacja spada, czyli ceny szybko nie rosną, szybkość inflacyjna jest coraz niższa. Daj Boże, żeby było tak jak w Czechach, chyba że tam coś naprawdę się dziwnego dzieje, ale daj Boże, żeby było jak w Czechach, no bo tam w Czechach, szanowni Państwo, żywność po prostu tanieje. U nas drożeje, coraz szybciej znowu drożeje, a tam żywność tanieje. Dosłownie od wielu miesięcy żywność w Czechach tanieje. Szanowni Państwo, mamy sytuację w Polsce bardzo, bardzo złą. Najpierw były głosy o tym, że Andrzej Duda będzie próbował zorganizować olimpiadę w Polsce, no a dzisiaj gruchnęły wiadomości, że i nawet Donald Tusk chce zorganizować olimpiadę w Polsce. Tak jest, igrzysk i chleba, tylko że chleba coraz mniej, a na igrzyska nas nie stać. To jest straszne omamianie naszego narodu głupotami totalnymi. Mówmy sobie wprost, Polski nie stać na olimpiadę i Polska nie potrzebuje olimpiady. To jest wszystko, żeby nas omamić. Szanowni Państwo, za chwilę, już za chwilę dojdzie do następnych tragedii, ponieważ już za chwilę, proszę zobaczyć, tutaj właśnie w województwie premiera Donalda Tuska, proszę bardzo, co się będzie działo. Już niedługo, szanowni Państwo, będą się działy bardzo, bardzo złe rzeczy. To są bardzo, bardzo źli ludzie. Proszę zobaczyć. Zakaz eksploatacji kotłów na węgiel lub drewno klasy trzeciej lub czwartej od 1 lipca 31, zakaz eksploatacji kotłów na węgiel i drewno klasy piątej od 1 września 2024 roku. Szanowni Państwo, już za kilka dni Wchodzą następne zakazy ogrzewania swoich nieruchomości w Pomorskim. Tak jest na Pomorzu, szanowni państwo, właśnie w kolebce Prawa Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska właśnie będziemy zabijani, po prostu, szanowni państwo, będziemy zabijani. Ja nic nie mówię, prawda, nie wolno palić świństwem, nie wiadomo czym dymić, prawda, jak się ma, większość ludzi, którzy mają pieniądze, to sobie modernizują to ogrzewanie. No ale mamy sytuację, w której, wiecie, no my w Polsce mamy minus 20 stopni, czasem dochodzi temperatura do minus 25, a rząd Donalda Tuska właśnie wprowadza razem z wszystkimi innymi pomorskimi jakimiś sejmikami i innymi sejmikami wojewódzkimi, z prezydentami miast zakaz ogrzewania swoich nieruchomości w zimę. Tak jest, szanowni państwo, taka w danym momencie jest sytuacja. Sytuacja jest tragiczna ze względu na to, że jest zrozumiałym przecież oczywiście, że nie chcemy żyć w smogu, w smrodzie, prawda, no ale to powinno mieć ręce i nogi, a ani to nie ma nóg, ani to nie ma rąk. No i już od września następna nawałnica niszczenia polskich rodzin, niszczenia polskich firm, polskich domostw, szanowni państwo, i to będzie tak co rok, coraz gorzej, coraz gorzej, coraz gorzej. Mówicie, że to jest Unia Europejska, nic bardziej mylnego. To Donald Tusk był quasi prezydentem Unii Europejskiej. Przecież, szanowni państwo, to przecież głosami komunistów polskich, lewicy, to głosy PO, głosy tych ludzi, którzy w danym momencie rządzą, przegłosowały to, co się będzie robiło teraz Polakom. Żeby było jasne, ja chcę powiedzieć, że fajnie oddychać dobrym powietrzem, czystym powietrzem, prawda, ale to musi mieć ręce i nogi. No, szanowni państwo, jest to oczywiste, że każdy normalny człowiek chce modernizować swój dom i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Chce mieć łatwe ogrzewanie, łatwe oświetlanie, tanie ogrzewanie, przecież to jest oczywiste. Ale oni nas po prostu chcą zamarznąć. Donald Tusk chce nas zamarznąć. Chciał nas zamarznąć, to jego frakcja, to polscy politycy, to nie jest Unia Europejska, to polscy politycy głosowali za tym, PO za tym głosowało, komuniści i inni, szanowni, jacyś tacy obrzydliwi ludzie, którzy po prostu chcą nas zamrozić. Szanowni państwo, taka w danym momencie jest rzeczywistość. Zrozummy to. To, że dzisiaj jest 27 stopni na dworzu, okej, rozumiem, że jest ciepło, ale za miesiąc będzie 0 stopni na dworzu, albo za 2 miesiące będzie minus 5 stopni na dworzu, a za 2,5 miesiąca będzie minus 15 stopni na dworzu. I szanowni państwo, My gazu nie mamy, zresztą gaz już jest BBB. Mówią nam teraz, że jest bardzo fajnie mieć ogrzewanie palet, ale no zaraz twierdzą, że palet jest zły. Przed chwilą gaz był zły, był dobry, teraz gaz jest zły, palet jest dobry, a dlaczego niezwykłe drewno nie jest dobre? Szanowni Państwo, mówmy sobie wprost, w danym momencie to ma gigantyczny wpływ na rynek nieruchomości, dlatego od tego zacząłem, bo to jest taki background, no mówmy sobie wprost. Szanowni Państwo, my mamy zimę minus 20. To tak jakby zabronić Eskimosom budować iglo. Szanowni Państwo, tak jakby Indianom zabronić budować tam tipi, czy coś takiego, nie pamiętam jak się nazywają te ich nawet tipi chyba. No, zabronić Eskimosom budować iglo i łowić foki, żeby mieć tam skórę na ocieplenie. Taka jest rzeczywistość, w zamian nic. Szanowni Państwo, to nie jest wina Unii Europejskiej, to jest wina polskich polityków, to jest wina Tuska, to jest wina tej całej zgrai, która właściwie teraz rządzi. To jest wina, szanowni Państwo, Kosiniaka-Kamysza, to jest wina tych wszystkich ludzi, nie wszystkich oczywiście, nie każdy za tym głosował i tak dalej, i tak dalej, wiadomo, prawda? Ale gdyby byli, to by głosowali. Gdyby byli razem z nimi wcześniej, by się to by i tak głosowali. To, że nie głosowali, to po prostu, bo tam ich nie było. No ale to właśnie PO, komuniści, którzy dzisiaj rządzą, szanowni państwo, ta cała zgraja głosowała za tym, żeby Polaków zamarznąć. No tak, no mówmy sobie wprost, teraz jest ciepło, ale zaraz będzie zimno. No i dlaczego o czym mówimy? No mówimy o tym dlatego, że trzeba mówić, szanowni państwo, o energii, o ogrzewaniu nieruchomości. Tak samo jak trzeba mówić o cenie benzyny i o benzynie i o silniku, gdy się ma samochód. Prawda? I to będzie miało gigantyczny związek z cenami nieruchomości w danym momencie, szanowni państwo. To powinno być takie zawalenie cen nieruchomości w Polsce, no ale Mateusz Morawiecki, wel niebezpieczny kredyt, wel drugie wcielenie Hilarego Minca, no wprowadził jednak, rozdał 100 tysięcy darmowych Maybachów i Mercedesów, a dokładnie rozdał, szanowni państwo, tych niebezpiecznych kredytów, prawie 100 tysięcy o wartości Maybachów, Mercedesów i nowych BMW. No i dlatego te ceny nieruchomości zostały zablokowane. No i oczywiście dlatego, że wprowadzili do Polski miliony ludzi, no ale ci ludzie będą musieli i rozdali im pieniądze, prawda, bo gdy Polacy wyjeżdżali za granicę, to nikt tam pieniędzy żadnych nie rozdawał. Polacy wyjeżdżali do najgorszych prac, pracowali całe lata, brali nawet z Polski pieniądze, potem sprzedawali w Polsce, że tam to były okresy, wiecie, wieloletnie, pięcio-dziesięcioletnie. No i tak Polacy w milionach wyjeżdżali, a Morawiecki rozdał nasze wszystkie pieniądze, które żeśmy budowali w tej biedzie w latach 90., w tej transformacji, w tej komunie, żeśmy biednie żyli, szanowni państwo, Taka była rzeczywistość, to była skrajna bieda w Polsce, w wielu przypadkach dalej gdzieś tam jest, prawda? Skrajna, skrajna, totalna bieda, mówmy sobie wprost, szanowni państwo, no ale Mateusz Morawiecki widocznie miał za dobrze w życiu i widocznie nie zaznał biedy, nie zaznał biedy widocznie, szanowni państwo, no i tyle, no mówmy sobie wprost, a jak zaznał, no to chyba za mało zaznał, bo tak wszystko nam rozdał, że przez niego my będziemy biedować i tak samo Donald Tusk, to właśnie przez niego, szanowni państwo, to przez Donalda Tuska, mówmy sobie wprost, bo ktoś mi tam powiedział, no ale to Unia Europejska każe, no nie, no Unia Europejska, tak, tylko że tam, szanowni państwo, siedział Donald Tusk, tam siedział ci wszyscy politycy PO, czy ci wszyscy komuniści, oni za tym głosowali, żebyście zamarzali, albo żebyście płacili 5000 złotych miesięcznie za ogrzewanie. No a jak chcecie płacić 3000 złotych miesięcznie za ogrzewanie, no to musicie wydać 100 tysięcy złotych na to, żeby przetransformować swój dom w statek kosmiczny. Taka w danym momencie jest rzeczywistość. I to się źle skończy, mówmy sobie wprost, to się bardzo źle skończy. Bardzo źle skończy, no ale jakie to ma odzwierciedlenie? Czy jesteśmy w stanie z tego wybrnąć, szanowni państwo? No jesteśmy, musielibyśmy to wszystko pokazywać. No ale dzisiaj nie mówimy o tym. Chcę się streszczać, chcę rozmawiać o rynku nieruchomości, ale nie w sposób nie powiedzieć tego, co nadchodzi do Polski, co już dawno właściwie nadeszło, tylko że to jest metoda gotowania żaby, po kawałku, po kawałku, jedna gmina, druga gmina, jedno miasto, trzecie miasto. Mówmy sobie wprost, jestem fanem czystego powietrza jak najbardziej. Jestem fanem, szanowni państwo, czy środowiska czystego, jest to oczywiste, no ale to trzeba robić z głową, a nie tak jak ci ludzie nam każą. To są tacy ludzie, którym nie podobają się nasze opony i każą nam je odkręcić i będzie trzeba walić 30 km z buta. Polska, szanowni państwo, w danym momencie upada ekonomicznie, mówmy sobie wprost, upada też narodowo, bo naród jest w wyludnieniu. W podmiankę wprowadzono do Polski 4 miliony ludzi, którzy po prostu uciekli z kraju ogarniętego W i po prostu nie mieli co ze sobą zrobić. Sytuacja jest katastrofalna i za tą sytuację oczywiście jest odpowiedzialna opozycja, jest odpowiedzialny Kaczyński, Morawiecki, szanowni państwo, i za sytuację tą z tymi kominami, z tym, że nie wiem, każą nam pelet kupować od Niemców czy coś, prawda, to jest wszystko wina Tuska, tak, to jest wszystko wina Tuska, to jest wszystko wina PO, bo oni mogli nie musieli za tym głosować, no mówmy sobie wprost, to nie musiało być przegłosowane. Oni za tym głosowali, więc mówmy sobie wprost, to jest wszystko ich wina.
Zobaczymy, jak Polska na tym wyjdzie. Wiemy, że jest tragedia po prostu w danym momencie, jeżeli chodzi o sytuację w Polsce, no bo nie dość, że mamy najwyższą w danym momencie, co jeszcze się składa na rynek nieruchomości? No w danym momencie mamy najwyższą inflację w całym regionie. Nikt nie ma wyższej inflacji aniżeli w Polsce. Mamy najwyższą inflację w całym regionie, wyższą od krajów bałtyckich, wyższą od krajów skandynawskich, wyższą od Niemiec, wyższą od Czech i Słowacji. Najwyższa inflacja, najwyższe oprocentowanie, wyższe oprocentowanie od tych wszystkich krajów, które wymieniłem. Szanowni Państwo, najwyższą inflację, najwyższe oprocentowanie, no i nasza waluta zachowuje się jak zachowuje, czyli trochę spada, trochę rośnie. Widzimy, znowu spadła, tam 3,88, ale właściwie jest na tym samym poziomie, na którym była rok temu, czyli w chwili, gdy koalicja Kosiniaka-Kamyszy, tego Hołowni i Donalda przejęła władzę w Polsce. Taka rzeczywistość. Nic się dobrego w Polsce, szanowni Państwo, przez rok nie stało, tylko sytuacja się pogarsza, a od września jeszcze więcej i jeszcze więcej ludzi będzie miało zakaz ogrzewania swoich nieruchomości, czyli będzie musiało zamontować sobie piece za 20 tysięcy złotych gazowe, tylko że ten gazowy piec mogą ci za 5 lat zabronić używać, no to musisz zrobić pelet, a pelet, no pelet jest jaki jest, prawda? No, Polska, szanowni Państwo, Polacy są przyduszani do samej ziemi w danym momencie. Musimy sobie to powiedzieć jasno, do samej ziemi. Waluta 3,88 jest to bardzo tanio, bardzo tania złotówka, bardzo słaba złotówka, choć oczywiście media głównego nurtu potrafią napisać, że polska złotówka się umacnia, polska złotówka jest silna. Jak jest silna, jak jest najtańsza w historii, prawda? No i to ludzie to rozumieją, w to wierzą, prawda? No bo wierzą, bo są omamieni. No ja jak wierzą, no to są głupi. Jeżeli są omamieni, no to są głupi. Jeżeli ktoś czyta coś przez 20 lat i dalej wierzy w głupoty, mimo tego, że go oszukują. No proszę bardzo, polska złotówka jest najtańsza w historii do dolara amerykańskiego. Proszę, pomijając te katastroficzne zawalenia waluty do dolara amerykańskiego, proszę bardzo, bum, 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 bum. Tu było najgorzej, prawda, tylko że tutaj podwyższono oprocentowanie, prawda, do 5,70, do 6,75, dzisiaj jest to 5,75 i ona jest tutaj. No ale to jest wszystko, szanowni Państwo, zawalający się trend polskiego złotego i tutaj będziemy mieli wariant turecki albo będziemy mieli oprocentowanie 10%.
Albo 15%. To jest wszystko bardzo ważne, bo musimy sobie zrozumieć, że polska złotówka w pewnym momencie może się zawalić też z innych takich ważnych punktów, takich właśnie z takich stron, o których w ogóle się nie mówi. Na przykład zawali się z tego powodu, że ludzie zaczną masowo, no bo jeżeli ludzie zaczną dostawać mandaty, no bo proszę sobie wyobrazić, w coraz większej części województw, miast, gmin, ludzie zaraz będą dostawać mandaty. Jeżeli nie założyłeś sobie pieca za 100 tysięcy złotych, to ludzie będą, no pieca za 100 tysięcy, no bo czasem to, żeby się opłacało piec założyć, to trzeba wiele rzeczy zrobić, rury wymienić, to, tamto, czasem dach, no to wszystko czasem 100 tysięcy złotych kosztuje, prawda, i więcej. Jeżeli tego nie zrobisz, no to nie będziesz mógł ogrzewać, nie będziesz mógł, że to zamarzniesz, nie zamarzniesz, jak będziesz sobie, nie wiem, co zrobisz, prawda, no to zachorujesz, no bo nie będziesz grzać, będziesz żyć w wilgoci, w grzybie, grzyb powoduje choroby, ludzie starsi z nadciśnieniem powinni mieć ciepło, bo gdy się jest w zimnie, no to to ciśnienie się podwyższa, prawda. Oni po prostu chcą nas zagłodzić, zamrozić. Donald Tusk, oni wszyscy, PO za tym głosowało, komuniści za tym głosowało, to są, szanowni państwo, ludzie źli. Mówmy sobie wprost, ci ludzie niszczą nasze rodziny, ci ludzie chcą zamrozić nasze rodziny, zagłodzić oprocentową inflacją, prawda? Taka jest w danym momencie rzeczywistość. Jesteśmy zagładzani, jesteśmy, szanowni państwo, zamrażani, jest nam wyciągane wszystko, co w ogóle mamy, prawda? Specjalnie jest rozdawanych masowo pieniędzy tyle, specjalnie Morawiecki prawdopodobnie, Morawiecki rozdał te pieniądze, które rozdał, to tylko czubek góry lodowej, znaczy się wierzchołek góry lodowej, ale tylko pokazuje, jak to działa, prawda, bo mimo tego, na przykład jak Morawiecki niszczył, prawda, no to niszczył tak, że ludziom się wydawało na przykład, o, rozda 20 miliardów zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom i ludzie myślą, że to pomoże naszemu narodowi, że będziemy dzięki temu, nie wiem, lepiej żyli, co jest nieprawdą, bo to pieniądze zostają wypompowywane za granicę. Tak? Więc finalnie my tracimy właściwie jako cały naród, bo on po prostu te pieniądze tak rozdał, prawda? Mówmy sobie wprost, ten człowiek chyba nie rozumie ekonomii, a jak rozumie, to zrobił to specjalnie. No i taki człowiek po prostu rozdał nasze 20 miliardów, które będziemy rozdawać przez 10 lat, szanowni państwo. Donald Tusk chce więcej rozdać, czyli oni tak, rozdamy wam więcej. Co zrobimy? Rozdamy 20 miliardów zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom, no to banki dostaną, a nie ty, czyli biedniejemy. Donald Tusk co zrobi? Olimpiadę zrobi. No to te pieniądze przecież to nie będą dla Polaków, przecież nikt nie zyskał, na olimpiadzie nic nie zyskamy, tylko wydamy pieniądze zamiast na szpitale, zamiast na to, na tamto, no to pieniądze też polecą za granicę. Też z tym nic nie zyskamy, mówmy sobie wprost, nic z tego nie będziemy mieli, tylko będziemy coraz biedniejsi, prawda? To jest wszystko, żeby nas omaniać, Kredyt 0% też poleci w zagraniczne banki, w zagranicznych deweloperów. Myślicie, że pieniądze inwestowane z pracowniczych planów kapitałowych pomagają naszej gospodarce? Nie, no bo te pieniądze są inwestowane w spółki Skarbu Państwa, a spółki Skarbu Państwa pompują nominatów partyjnych. To idzie, szanowni państwo, w zagraniczne korporacje. Zagraniczne korporacje w znacznej części nie płacą podatków w Polsce. Myślicie, że wy dzięki temu więcej macie pieniędzy? Nie, nie macie, bo kiedyś dolar był po 2 złote, tak? Jak mieliście 2000, proszę zobaczyć, jak mieliście kiedyś 2000, popatrzcie, jak kiedyś mieliście 2000 złotych w 2008 roku, no to mieliście 1000 dolarów, nie? Jak zarabialiście 4000 złotych w 2008 roku, o tutaj, no to zarabialiście 2000 dolarów. Po 20 latach rządu na zmianę Tusk, Kaczyńskiego, Morawieckiego, no to jak zarabiałeś 4000 złotych w 2020, no to już nie było to 2000 dolarów, a 800 dolarów. Czyli 1200 dolarów mniej, zakładając takie sumy. Mówisz, że twoja nieruchomość kosztowała w 2008 roku 200 tysięcy złotych, a w 2022 kosztowała 150%, czyli 500 tysięcy złotych? Grubo się mylisz. A że teraz trochę spadła do 400 tysięcy, grubo się mylisz, bo to jest dalej 100 tysięcy dolarów. 200 tysięcy złotych w 2008 to było 100 tysięcy dolarów, w 2022 to było też 100 tysięcy dolarów. Mimo tego, że to było 500 tysięcy złotych, wtedy to było 200 tysięcy złotych, a dzisiaj 100 tysięcy dolarów to 400 tysięcy złotych. W ogóle nie ma żadnej zmiany. W niczym się nie bogacimy, szanowni państwo, tylko biedniejemy każdego dnia. Nasze pieniądze są rozdawane na masową skalę. Jesteśmy zżerani inflacją, czyli ukrytym podatkiem. Teraz będziemy wydawać pieniądze na gaz, my gazu nie mamy, więc będziemy rozdawać te nasze ciężko zarobione złotówki za granicę za gaz. Gazu zabronią, jedyną rzecz, którą mamy, to mamy drewno, węgla już nie mamy. Gazu zaraz zabronią, bo też pieców chcą zabronić gazowych, no to co, będziemy kupować pelet z Niemiec, bo oni będą mieli certyfikaty, a my ich nie będziemy mieli, prawda? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To nie ma żadnego końca, szanowni państwo, nie ma końca. Taka jest rzeczywistość. Sprawdzałem nieruchomości w Grecji i, szanowni państwo, w Grecji tam można 3-4 razy taniej kupować w nieruchomości. Sprawdzam sobie tam tą północ Grecji pod Bułgarią. No i tam, wiecie, w tych miejscowościach greckich można sobie kupić nieruchomości 2-3 razy, 4 razy taniej niż w Polsce, prawda? Ja nie mówię, że Grecja, no wiadomo, że Grecja to Grecja, ale mówię chociażby o nieruchomościach, tak? No ale tak się właśnie kończy opętańcza polityka, z którą mamy w danym momencie do czynienia, tak? A na sam koniec tutaj widzę jakichś polityków, którzy tak się cieszą, że na przykład w Chorwacji zrobią znowu pobór i 2 miesiące szkolenia będzie trzeba mieć w Chorwacji i mówią, że w Polsce też. Tak, tylko że w Chorwacji nie grozi im Rosja, W Chorwacji, szanowni państwo, nie grozi im Rosja i w Chorwacji mieszka, wiecie, 5 milionów ludzi, a w Polsce jest 5 milionów urzędników, którzy żrą za nasze, niszczą nas za nasze i jeszcze chcą nas, ale bronić nas za nasze nie chcą, prawda? No taką mamy sytuację, mamy, szanowni państwo, wiek emerytalny 55 lat, 60 lat, w Wielkiej Brytanii wiek emerytalny to jest w danym momencie 67, zaraz będzie 68. Taka jest w danym momencie rzeczywistość w całej Europie, te wieki podwyższane, my będziemy musieli płacić. Ba, wiecie, to jeszcze pół biedy, jak ci ludzie mieszkają w Polsce, ale przecież miliony Polaków wyjechało za granicę i coraz więcej kobiet, coraz więcej, bo to wiek emerytalny dla kobiet jest 60 lat, coraz więcej kobiet, które mieszkają, Polek, kobiet, które 20 lat temu na przykład przepracowały 15 lat w Polsce, 30 lat temu przepracowały 10 lat w Polsce, prawda? Dzisiaj już prawie mają 60 lat, powiedzmy, prawda? Dużo jest takich kobiet. Za 5 lat, za 5 lat, za 10 lat będą wjeżdżały dziesiątki tysięcy, setki tysięcy kobiet, Polek z zagranicy, które będą osiągały polski wiek emerytalny, które pracowały 20 lat temu, 30 lat temu, mają wypracowanych lat 10, 15, 20 i na masową skalę setki tysięcy polskich kobiet zacznie otrzymywać emerytury z państwa polskiego, na które wy musicie łożyć, gdy będą mieszkały tam. Czyli nie będą tych pieniędzy wydawać w Polsce. Tak? Mówię wam, że to jest, wiecie, to by było jeszcze pół biedy, gdyby ten wiek emerytalny był taki wysoki jak w Wielkiej Brytanii, tam wiecie, 67 za 68, no ale to jest 60 lat, tak? I przez te dziesiątki lat będzie trzeba płacić tym ludziom te emerytury tam za granicą, tak? No wypracowali sobie takie prawo i koniec, i będzie trzeba, prawda? Nie ma zmiłuj się. Ja nie mówię, żeby tym kobietom nie wypłacać, tylko mówię, że tak jest. Tak? Takie rachunki na nas nacierają, szanowni państwo, z każdej strony, a na to wszystko będzie pracował polski frajer. No a zakładając, zrobiłem taki film ostatnio, prawda, który pokazuje, szanowni państwo, że w Polsce jest tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o sklepy, tylko jeżeli chodzi o sklepy, hipermarkety, markety, dyskonty, małe sklepy osiedlowe, które należą do zagranicznych korporacji, to jest ich prawie 10 tysięcy punktów. 10 tysięcy hipermarketów, marketów, wielkich kolosów, dyskontów, 10 tysięcy punktów plus magazyny, plus samochody, 10 tysięcy, 10 tysięcy, 10 tysięcy takich punktów, to wszystko jest za granicą, płacą podatki za granicą, a nas się straszy, że my mamy tego bronić, bo to jest patriotyzm bronić francuskiego hipermarketu czy portugalskiego dyskontu, bo to jest przecież honor i patriotyzm. Nie, to jest frajerstwo i idiotyzm, to jest zwykłe frajerstwo dla ostatnich frajerów. No mówmy sobie wprost, ci ludzie, co teraz tutaj to uskuteczniają, no to zajmą się olimpiadą, Polska będzie się rozpadać, tak jak w Grecji się, to jest wszystko przerobione, w Grecji też się zajęli olimpiadą, no i Grecja upadła.
No przecież olimpiada w Grecji też była. To jest wszystko to samo, szanowni państwo. W Grecji była olimpiada w którym tam roku? 2004 czy 2002? Pamiętacie olimpiadę w Grecji? Jak tam rozdawali pieniądze? No i to się wszystko zawaliło, no i mamy sytuację w Grecji, że dzisiaj w Grecji zarabia się tyle samo, co w Polsce, prawda? Powiedzmy. Znaczy nadal w statystykach oni dalej zarabiają, w statystykach to w ogóle oni są 2-3 razy bogatsi dalej, prawda? No ale mówi się, że tam jest bieda, tylko że tam nie trzeba gazu, tak? Tam nie trzeba gazu w zimę, a u nas gaz trzeba, ba, ale tego gazu to zaraz nam zabronią, prawda, używać już w piecu. No mówmy sobie wprost, proszę zobaczyć, to są, szanowni państwo, to już się dzieje, proszę zobaczyć, to już się dzieje, szanowni państwo. Od 1 września 2020 województwo pomorskie. Od 1 września 2024 roku zakaz użytkowania kotłów bezklasowych lub o klasie niższej niż 3.
Za chwilę zapraszam na drugą część tego materiału, ale aby nie ominąć tego materiału, zasubskrybuj i kliknij dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu YouTube powiadomi Cię tak szybko, jak jest to możliwe, o najnowszej drugiej części tego materiału. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!